Pamiętasz wiralową najtańszą minikoparkę, która została obejrzana ponad milion razy? Dużo osób mówiło, że nie znajdzie się podobna, ale na joystickach. I co? Znalazłem najtańszą minikoparkę Kraft, model KE10 w wersji Proline. Zobaczmy, jak działa ta minióweczka. Czy nada się na kopanie w glinie? Dostępna jest w wersjach silnika 11 i 15,5 koni mechanicznych. Waga to jedyne 880 kg. Trzy łyżki w zestawie oraz chwytak. Czego chcieć więcej za tą cenę? Jak widać, kopie i nie tylko w piasku. Mała, łatwo wjedzie w ciasne miejsca. Powinna być w każdym gospodarstwie jako pomoc w pracach przy domu. Pewnie zapytacie też o serwis. Jest dostępny w Polsce oraz mobilny. Resztę dowiecie się na stronie producenta. Dorzucę jeszcze jej dwa kolejne atuty. Skrętne ramię oraz rozsuwane gąsienice. Cena? W najtańszej wersji tylko 26 500 netto, a na silniku Briggsa tylko 27 800. Nie podpuszczam, ale znajdź nową i tańszą w tych parametrach. Na stronie dystrybutora inne wersje z kabinami i bez kabin. Małe, duże i w innych kolorach.